Dzień dobry, witamy Państwa w programie Biznes Raport Gazety Finansowej. Dziś naszym gościem jest pan Jarosław Ryba, prezes Związku Instytucji Pożyczkowych. Do spotkania zainspirował nas ranking Gazety Finansowej Złota Setka, w którym publikujemy wyniki finansowe największych instytucji finansowych w Polsce. Kilka lat temu na tej liście zaczęły pojawiać się firmy pożyczkowe i ich wyniki świadczą o tym, że ta obecność nie jest ani jednorazowa, ani przypadkowa. Panie Jarosławie, w lipcu dwa tysiące dwudziestego roku firmy pożyczkowe udzieliły łącznie trzysta siedem i pół tysiąca nowych pożyczek o wartości siedemset dziewięćdziesiąt trzy miliony. W porównaniu do lipca dwa tysiące dwudziestego pierwszego to jest wzrost ilościowy o dziewiętnaście procent i wartościowy o osiemnaście procent. Co te liczby mówią o sytuacji branży?
Dziękuję za zaproszenie do studia. My w Polskim Związku Instytucji Pożyczkowych co roku śledzimy wyniki finansowe naszych spółek z całej branży i porównujemy. I rzeczywiście dwudziesty pierwszy rok nie był dobrym okresem dla tego sektora, stąd te wzrosty, które obserwujemy obecnie, chociażby za lipiec, wynikają trochę no, z efektu niskiej bazy. W tamtym okresie, do którego się odnoszę, wprowadzone były tymczasowe obniżone limity na koszty pozaodsetkowe związane z pandemią COVID.
Mhm.
Także wydaje nam się, że ten okres jest nieporównywalny, bo były tam wyjątkowe warunki prawne, no i też oczywiście zmieniły się zupełnie zachowania i potrzeby konsumentów w związku z lockdownami. Natomiast faktem jest, że sektor pożyczkowy na trwałe już wpisał się w krajobraz sektora finansowego i ogólnie odpowiada na potrzeby konsumentów. To jest blisko trzy miliony osób, które korzystają z niego rocznie. Na przestrzeni ostatnich lat ta liczba wydaje się już dość stała. Natomiast od blisko czterech lat obserwujemy, że ten wzrost się zatrzymał, czyli w zasadzie sektor pożyczkowy dotarł już do poziomu, na którym można go uważać za dojrzały segment, na którym ta konkurencja już nie rośnie, dlatego też, że no liczba konsumentów, ich też potrzeby pożyczkowe są oczywiście ograniczone, konkurencja coraz większa, a w związku z tym też rosną koszty prowadzenia działalności pożyczkowej, koszty pozyskania klienta i inne aspekty, które sprawiają, że wyniki nie będą się tutaj poprawiać na tak, jak bardzo jak szefowie firm pożyczkowych by chcieli.
Mhm.
Poza tym jeszcze jeden ważny, istotny aspekt. Branża pożyczkowa podzielona jest niejako na takie dwa segmenty. Są liderzy i też trochę outsiderzy, którzy ich gonią. Liderów jest niewielu, to jest pięć do dziesięciu firm, zależy jak to postrzegamy, w którym roku, którzy generują ponadprzeciętne wyniki, zarówno jeżeli chodzi o przychody, ale także i o zyski.
Mhm.
Natomiast ten tak zwany długi ogon, firmy ze średniego i tego mniejszego, niższego pułapu, one są znacznie liczniejsze, ale obsługują znacznie mniejszą liczbę klientów i tam, i tam te dochody są tak naprawdę niskie, a zazwyczaj często są też odnotowywane straty. Dlatego ten sektor jest niejednorodny, mamy kilku właśnie takich liderów i to oni ciągną wyniki i wydaje nam się, że ta sytuacja no, w jakiś sposób się ustabilizowała, branża podzieliła się niejako właśnie w ten sposób naturalny i od pewnego czasu zauważamy konsolidację, czyli te mniejsze, słabsze podmioty z tego rynku wypadają, więksi gracze raczej umacniają swoją pozycję.
Mhm. Wspomniał pan o okresie pandemii. Jak ten czas plus to, co dzieje się w tej chwili, czyli dosyć trudna sytuacja geopolityczna, szalejąca inflacja, trudna sytuacja gospodarcza na całym świecie, wpływają na kondycję branży?
Może to będzie zaskakujące, ale ta kondycja wcale nie jest tak dobra, jak mogłoby się wydawać i wcale te e, okoliczności, które pani przywołała, nie sprzyjają działalności pożyczkowej, e, bo generują też dość wysokie koszty. Może, co nie jest pewnie jakąś tajemnicą, firmy pożyczkowe nie zarabiają z reguły na odsetkach, ponieważ pożyczki przez nie udzielane są zdecydowanie krótsze niż pożyczki bankowe. Tutaj głównym źródłem przychodów są koszty pozaodsetkowe, czyli krótko mówiąc prowizja za udzielenie lub też opłaty za obsługę takiej pożyczki. One są limitowane ustawowo. Jeżeli rosną stopy procentowe, to tak naprawdę rośnie koszt pozyskania kapitału dla firmy pożyczkowej, który jest oczywiście pozyskiwany po stopie rynkowej, natomiast nie ma możliwości zwiększenia strony przychodowej, ponieważ koszty pozaodsetkowe, one się nie zmieniają.
Mhm.
Co więcej, podczas pandemii były tymczasowo obniżone, a obecnie Sejm ponownie pracuje nad obniżeniem tych kosztów pozaodsetkowych jeszcze drastyczniej. Także perspektywa dla branży nie jest wcale taka optymistyczna. Jest to biznes dość trudny, wymagający bardzo precyzyjnej kalibracji i planowania finansowego. Biznes, który wymaga doskonałego zarządzania ryzykiem, ponieważ jak powszechnie wiadomo, klient w branży pożyczkowej ma średnio statystycznie gorszy standing, standing niż klient bankowy. W związku z tym poziom akceptacji ryzyka musi być dostosowany do tego klienta i bardzo łatwo i wiele firm pożyczkowych, szczególnie na początku działalności, popełnia ten błąd.
Mhm.
Udzielane jest finansowanie klientom, którzy tych pożyczek nie spłacają i takie firmy pożyczkowe mają problemy, z których często już po prostu nie wychodzą.
Dzisiaj i jutro w Sejmie zaplanowane jest czytanie tak zwanej ustawy antylichwiarskiej. Co proponują politycy?
I co jeżeli w tym proponowanym przez nich kształcie ta ustawa wejdzie w życie?
Propozycje są bardzo rygorystyczne, można powiedzieć, że wręcz dyskryminacyjne dla sektora pożyczkowego, ponieważ wiele nowych obowiązków i ograniczeń, które nakładane są na pożyczki udzielane przez firmy pożyczkowe, nie znajdują odzwierciedlenia w warunkach kredytów bankowych. A przypomnijmy, czy też powiedzmy może, że firmy pożyczkowe i banki, jeżeli udzielają konsumentom pożyczek gotówkowych, operują na podstawie tego samego aktu prawnego, czyli ustawy o kredycie konsumenckim. Coraz więcej wyłączeń pojawia się na rzecz banków i skoków w tym projekcie, natomiast firmy pożyczkowe obciążane są zupełnie nowymi, nieznanymi wcześniej obowiązkami.
Mhm.
Może nie chciałbym tutaj referować całego tego projektu, więc powiem tylko o najistotniejszych kwestiach.
Mhm.
Drastycznie obniżony zostanie limit na koszty pozaodsetkowe. W tej chwili propozycja ministerstwa to jest dziesięć plus dziesięć. Jest to zdecydowanie poniżej jakiegokolwiek progu rentowności którejkolwiek firmy pożyczkowej na rynku. Żadna firma obecnie nie ma oferty, która wyglądałaby właśnie w ten sposób, więc jeżeli nie będzie działań dostosowawczych, no to po prostu ta oferta z rynku zniknie.
Mhm.
Po drugie, zabraniane jest firmom pożyczkowym pozyskiwanie kapitału zewnętrznego. Nie będą mogły emitować obligacji, nie będą mogły robić tego ani samodzielnie, ani w grupie, nie będą mogły zbierać w żaden sposób środków od inwestorów. Będzie to po prostu ograniczone tylko i wyłącznie do zasilenia kapitałowego i do obracania środkami własnymi. Dla tych firm, które nie mają tych środków zgromadzonych odpowiednio dużo, oznacza to no, stagnację i śmierć.
Mhm.
Kolejna kwestia to są ograniczenia w dochodzeniu i e- lub ewentualnym zbywaniu wierzytelności. Te pożyczki, które nie zostaną zwrócone przez konsumentów, dotychczas mogły być windykowane lub też no, sprzedane w takich samych warunkach jak każda inna firma na rynku. To się zmieni. Jeżeli firma nie dopełni bardzo rygorystycznie szeregu kryteriów, nie będzie mogła ani dochodzić takiej wierzytelności, ani nie będzie mogła jej zbyć. Oznacza to, że konsument, który uzyska pożyczkę z naruszeniem gdzieś tam tych przepisów ustawy, one są bardzo nieprecyzyjne, bo chociażby chodzi o poprawne badanie zdolności kredytowej, ale kryteria nie są jasne, nie będzie musiał takiej pożyczki oddawać. Nie tylko kosztów, ale i też kapitału.
Mhm.
To też odbije się z kolei na wycenach całych portfeli firm pożyczkowych, nawet tych poprawnie udzielonych, ponieważ wierzyciele wtórni, fundusze zarządzające wierzytelnościami będą podnosiły argument, że istnieje ryzyko, że takie wierzytelności nie będą ściągalne i to będzie się musiało odbić na wycenie firm pożyczkowych. Wchodzi też nadzór Komisji Nadzoru Finansowego nad sektorem pożyczkowym, gdzie komisja będzie miała w zasadzie nieograniczone kompetencje, będzie mogła ustalać firmie pożyczkowej absolutnie wszystko, a także będzie mogła odebrać takiej firmie pożyczkowej licencję.
Mhm.
Co więcej, pojawił się taki no dość dziwny zapis, że to instytucja pożyczkowa będzie musiała udowodnić, że nie naruszyła ustawy.
A nie odwrotnie, jak dotychczas w całym postępowaniu cywilnym i administracyjnym było. Kolejna kwestia to są rzeczy związane właśnie z badaniem zdolności kredytowej i z udzielaniem pożyczek, z zakazem rolowania tych pożyczek. Co do części oczywiście no nie ma wątpliwości, wszyscy chcemy, aby konsumenci pożyczki brali, ale też spłacali terminowo. Natomiast bardzo dużo tych wymogów jest wykreowanych w taki sposób sztuczny, mający skrępować działalność firm pożyczkowych.
Mhm.
Kwestie pobierania danych i obowiązkowego raportowania do Biura Informacji Kredytowej. Dzisiaj znaczna część branży, praktycznie cała istotna, pobiera dane i raportuje do B I K u, natomiast tutaj pojawia się ustawowy obowiązek. To z kolei będzie powodowało pewną dysproporcję w siłach negocjacyjnych pomiędzy no, komercyjnymi dostawcami informacji a firmami pożyczkowymi. Tak jak mówiłem, no nie będę całej ustawy referował, ten temat jest bardzo głęboki i prace nad tym projektem trwały w zasadzie przez dwie kadencje, już siedem lat. Jesteśmy chyba na finiszu, natomiast w naszej ocenie to nie jest dobry projekt i on spowoduje dewastację rynku pożyczkowego, a również wygeneruje dużo patologii, bo część graczy, która nie będzie mogła się legalnie dostosować do tego biznesu, będzie szukała obejścia przepisów, będzie szukała różnych kruczków prawnych i to z kolei obniży bezpieczeństwo konsumentów, a nie, a nie je zwiększy.
Mhm.
Boimy się również tego, że jeżeli rynek pożyczkowy zniknie i w tym miejscu pojawi się pustka, zastąpi go szara strefa, zastąpią go lombardy, zastąpią go miejsca, w których konsument nie jest chroniony ustawą o kredycie konsumenckim ani żadnymi innymi przepisami, gdzie panuje tak zwana wolna amerykanka, no i dzieją się patologie.
Mhm. Pozostając jakby w temacie legislacji, jakie jest stanowisko Polskiego Związku Instytucji Pożyczkowych wobec projektu ustawy o działalności lombardowej?
My popieramy uregulowanie tego obszaru i wielokrotnie apelowaliśmy do Ministerstwa Finansów i Sprawiedliwości o zajęcie się tym tematem. Cieszymy się, że to się dzieje, natomiast niepokoi nas fakt, że to się dzieje w ogóle w oderwaniu od regulacji sektora pożyczkowego. Te dwa wątki powinny być ze sobą skoordynowane, bo powstaje dualizm prawny i powstaje arbitraż, potencjalny arbitraż regulacyjny.
Mhm.
Nie rozumiemy, dlaczego lombardy, których pożyczki udzielane konsumentom różnią się w zasadzie tym, że są zabezpieczone na przedmiocie, będą miały zupełnie inne uregulowania prawne, gdzieś gdzie koło jest wymyślane zupełnie na nowo, zamiast po prostu wciągnąć je pod obowiązki instytucji pożyczkowych. Tego nie jesteśmy w stanie zrozumieć, natomiast panuje takie wśród regulatorów powszechne, ale moim zdaniem mylne przekonanie, że lombard jest jakąś szczególną formą działalności, inną zupełnie niż działalność pożyczkowa. Moim zdaniem nie jest. Clue i Natura tego biznesu, ale też tej usługi dla konsumentów jest podobna, czyli udzielenie konsumentowi świadczenia pieniężnego pod tytułem zwrotnym, które w przeciwieństwie do firmy pożyczkowej, ale nie zawsze, jest po prostu zabezpieczone na ruchomości. I tyle.
Mhm.
I w zasadzie powinniśmy pracować nad włączeniem lombardów w rejestr instytucji pożyczkowych, być może właśnie pod nadzór K N F-u, w wymogi kapitałowe, w badanie zdolności kredytowej, w przedstawianie chociażby konsumentowi formularza, info-, europejskiego formularza informacyjnego, gdzie czarno na białym są parametry takiej pożyczki. Tego wszystkiego w lombardach dzisiaj nie ma.
Mhm.
Ustawa idzie w przeciwnym kierunku i w zasadzie w taki sposób mm, trochę nieco wypaczony stara się zdublować to, co w ustawie o kredycie konsumenckim istnieje w zupełnie nowym akcie prawnym. To dla nas jest no, dziwne.
Przejdźmy teraz troszeczkę w innym kierunku, może bardziej pozytywnym. No, nowoczesne technologie, sztuczna inteligencja, chmura, to jest wszystko, co zmienia gospodarkę, co zmienia nasze przedsiębiorstwa, zmienia też rynek firm pożyczkowych. Jak to dzisiaj wygląda z Pana punktu widzenia?
Firmy pożyczkowe są jednym z motorów innowacji i napędu w sektorze finansowym. Sektor fintech przez wiele lat w Polsce w, w, w okolicy dwunastego, trzynastego, czternastego roku był napędzany w zasadzie przez dwa silniki, które w sposób, które w sposób udany miały udane modele biznesowe i wdrażały, testowały i upowszechniały innowacje. Były to internetowe firmy pożyczkowe i były to internetowe kantory walutowe. Te dwie, te dwa, te dwie gałęzie się sprawdziły. Kantory internetowe mają teraz trochę gorsze czasy, bo no, z różnych, z różnych względów. Natomiast firmy pożyczkowe cały czas niosły ten kaganek innowacji, inwestowały i testowały, napędzały chociażby renesans biur informacji gospodarczej, wdrażały nowe technologie, A I przecież w firmach pożyczkowych jako pierwsze zostało zaimplementowane do podejmowania decyzji kredytowych. Firmy, które już w trzynastym roku na rynku działały, miały w pełni zautomatyzowane algorytmy decyzyjne, gdzie bez udziału czynnika ludzkiego podejmowały decyzje kredytowe z bardzo dużym y, prawdopodobieństwem sukcesu. Te pożyczki były udzielane, spłacane na czas. Y, Jest wiele innych też y, kwestii, takich właśnie jak cloud computing, takich jak y, scoringi behawioralne, jak właśnie y, antyfraud, jak credit risk, gdzie firmy pożyczkowe no, bardzo dużo inwestują, ponieważ to jest jedyny sposób, aby mogły y, konkurować z dużo silniejszymi graczami z sektora bankowego. I widzimy też, że potem y, część tych udanych innowacji jest wdrażanych właśnie u większej konkurencji i się upowszechnia. Zdalne kanały kontaktu, aplikacje, chatboty, no to, to, to wszystko w sektorze pożyczkowym już było. Przyjmują to większe instytucje finansowe i dobrze.
Jeżeli chodzi o wspomniane przez Pana spłacanie zobowiązań na czas, jak dzisiaj wygląda ta moralność płatnicza Polaków? Płacimy, czy płacimy wtedy, kiedy mamy, czy wtedy, kiedy chcemy?
Badania pokazują różne wyniki, bo jeżeli odnosimy się do moralności, to ona zawsze mogłaby być nieco większa i niestety Polacy zbyt często akceptują jako społecznie dopuszczalne niespłacanie swoich zobowiązań na czas. Natomiast jeżeli popatrzymy na same dane dotyczące zadłużenia konsumentów i portfela takiego właśnie złych długów, to tu sytuacja nie wygląda źle. W sektorze pożyczkowym w ciągu ostatniego roku pożyczki przeterminowane o ponad dziewięćdziesiąt dni, ich udział spadł o blisko trzydzieści procent. Także sytuacja się poprawia, natomiast to jest prawdopodobnie spowodowane tym, że w gospodarce mamy nadpłynność. No jest, wywołuje też inflację, gospodarka została zalana pustym pieniądzem, który, za którym nie szła produktywność i część gospodarki przez długi czas lockdownu stała, więc w zasadzie nie chciałbym używać takiego kolokwializmu, że tak jak w P R L-u wszyscy mieli pieniądze, ale coraz mniej za nie można kupić, ale niestety tak jest. To ułatwia spłacanie długów, tylko też, że wynika z tego fakt, że coraz większe są też nasze potrzeby i coraz większe są wydatki gospodarstw domowych, więc obawiamy się tego, że jeżeli akcja kredytowa zostanie zastopowana, to bardzo szybko okaże się, że część gospodarstw domowych po prostu nie ma tej płynności, nie ma środków na bieżące funkcjonowanie, a ceny wszystkiego, nośników energii, żywności, ubrań, wszystkich innych wydatków gospodarstwa domowego nieustannie rosną.
Mhm.
Chyba to też tak osobiście czujemy wyżej nawet niż ta inflacja raportowana i jakakolwiek perturbacja teraz w działalności instytucji pożyczkowych, które no zasilają też te najsłabsze gospodarstwa domowe, może być, no może skończyć się po prostu znacznymi szkodami. A pamiętajmy, że sektor bankowy, gdzie podwyższono stopy procentowe, też nie może kredytować w tej chwili wszystkich chętnych, ponieważ wraz ze wzrostem stóp procentowych maleje zdolność kredytowa gospodarstw domowych, nie tylko w kredytach mieszkaniowych, ale też i konsumpcyjnych.
Mhm. Właśnie, czy firmy pożyczkowe, podobnie jak banki, zaostrzyły te swoje wymagania w stosunku do kredytobiorców?
Tak jak wspomniałem, stopy procentowe nie mają aż takiego wpływu na politykę kredytową w sektorze pożyczkowym, dlatego ona, te zmiany były dość neutralne pod tym kątem.
Mhm.
Natomiast polityka kredytowa i ogólnie polityka zarządzania ryzykiem w firmach pożyczkowych, ona jest dostosowywana bardzo często też do możliwości firmy pożyczkowej i do selektywnego standingu konsumenta, czyli każda sprawa, tak mówiąc wprost, jest badana indywidualnie i Na bieżąco algorytmy samouczące zmieniają te modele, czyli inaczej niż w bankach, które posługują się na przykład zbiorem reguł. Tak? Jeżeli reguła mówi, że nie kredytujemy osób, które otworzyły działalność, jednoosobową działalność gospodarczą w przeciągu ostatnich sześciu miesięcy, to w firmach pożyczkowych w jednym miesiącu może taka zasada obowiązywać, natomiast za kwartał może się okazać, że jednak takie osoby dobrze spłacają pożyczki i ta zasada zostanie zmieniona, bo nie ma tych obowiązków nadzorczych i nie ma tych regulacji wynikających z rekomendacji K N F-u, do których się muszą stosować banki, więc firma pożyczkowa może być bardziej elastyczna. Więc odpowiadając tak trochę naokoło, czy firmy pożyczkowe zaostrzyły swoje, swój, swój profil ryzyka w ostatnim czasie, trudno powiedzieć. Dużo zależy od firmy i dużo też bardzo zależy od tego, jak jej klienci spłacają pożyczki.
Mhm. A na co Polacy dzisiaj pożyczają pieniądze?
Jeżeli chodzi o firmy pożyczkowe, to zdecydowana większość idzie na konsumpcję i na bieżące potrzeby. Nie jest to na szczęście, bo to też był zarzut w ostatnich latach, nie jest to spłacanie zadłużenia, czyli jednej pożyczki inną pożyczką. W tej chwili zdecydowana większość firm pożyczkowych widzi, gdy widzi, że konsument ma opóźnienia w spłacie, przestaje go kredytować, bo ryzyko tego, że tych pieniędzy firmie nie odda, jest zbyt wysokie. Portfel wydaje się dość zdrowy, nie mamy tutaj tak naprawdę jakichś większych wątpliwości co do tego, jak te pożyczki są udzielane i wydaje nam się, że polityka kredytowa większości instytucji pożyczkowych uległa poprawie w ostatnich latach. Polacy, szczególnie jeżeli chodzi na przykład o, bo mamy tak naprawdę dwa segmenty klientów. Jeżeli chodzi o firmy internetowe, to grupa jest oczywiście osób młodszych, osób, które bardziej wydają te pożyczki w sposób aspiracyjny, kupują sobie często elektronikę albo wyjeżdżają na wczasy, czy też opłacają czesne za studia. To jest jedna grupa potrzeb. No i mamy też gospodarstwa domowe, które preferują raczej pożyczki tradycyjne, czyli te uzyskiwane i spłacane naziemnie. Tutaj do, dużo częściej są to pożyczki wydawane na takie bieżące utrzymanie gospodarstwa domowego, jak zakup po prostu żywności, opłacenie mediów, opłacenie e, na przykład e, różnego rodzaju nieprzewidzianych wydatków, jak no nie wiem, przebita opona w samochodzie, gdzie rodzina mieszka, dajmy na to, w mniejszej miejscowości i musi mieć ten samochód.
Mhm.
To są takie rzeczy, których, e, gdzie banki na przykład nie kredytują, dajmy na to, potrzeb w okolicy pięciuset złotych. Ta procedura dla banku byłaby zbyt kosztowna, a takiej rodziny, dajmy na to, nie stać na kredyt w banku pięciu tysięcy złotych i nie ma takiej potrzeby. Po drugie, przy takiej nagłej potrzebie dużo łatwiej i wygodniej jest uzyskać pożyczkę w firmie pożyczkowej, gdzie to jest temat do załatwienia w jeden dzień w okienku albo też w piętnaście minut przez internet, niż udać się do banku, często w zupełnie innej miejscowości, do której trzeba dojechać, trzeba poczekać w kolejce, złożyć papierowe dokumenty, przynieść zaświadczenie od pracodawcy. No to naturalne wydaje się, że nawet jeżeli musimy zapłacić nieco więcej za firmę pożyczkową, to część konsumentów świadomie i chętnie wybiera taką właśnie alternatywę.
Panie Jarosławie, na koniec, żeby główni odbiorcy Gazety Finansowej, czyli przedsiębiorcy, nie poczuli się zmarginalizowani naszą rozmową. Jaki procent odbiorców usług instytucji pożyczkowych to są przedsiębiorcy i czego tak naprawdę szukają w instytucjach pożyczkowych i co mogą dostać?
Jeżeli chodzi o jednoosobowe działalności gospodarcze, to jest większy procent niż analogicznych kredytów gotówkowych w bankach, ponieważ banki niechętnie finansują potrzeby małych przedsiębiorców, mikroprzedsiębiorców i bardzo często zdarza się, że tacy przedsiębiorcy muszą w banku ukrywać to, że zamierzają przeznaczyć takie wydatki na rozwój swojej działalności gospodarczej i mówią, że to na potrzeby własne.
Mhm.
W firmach pożyczkowych tego typu ograniczeń nie ma i tutaj mikroprzedsiębiorcy dużo łatwiej mogą uzyskać finansowanie, ponieważ firma pożyczkowa najczęściej nie pyta, na jaki cel środki mają zostać wydane. W ten sposób klient też ma dużo większą swobodę i łatwość w uzyskaniu takiej pożyczki. Jeżeli chodzi o przedsiębiorstwa, o firmy już takie większe, zatrudniające większą liczbę pracowników, no to tutaj firmy pożyczkowe dla nich w zasadzie oferty nie mają. To jest oferta kierowana do konsumentów, to są mniejsze pożyczki.
Mhm.
Nie, nie mamy na rynku jeszcze tak dużych instytucji pożyczkowych, które mogłyby obsługiwać potrzeby przedsiębiorców idące w dziesiątki czy też setki tysięcy złotych. Wtedy już to są bardziej wyspecjalizowane formy kredytowania. Jeżeli kredytowanie pozabankowe, to bardziej ze strony funduszy, bardziej ze strony innych inwestorów, bardziej ze strony przedsiębiorstw, które się tym, w tym specjalizują. Natomiast instytucje pożyczkowe, takie te najpopularniejsze, tego typu po prostu oferty nie mają. To jest zupełnie inny sektor wymagający zupełnie innego podejścia i, i, i ryzyka.
Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję uprzejmie.
Dziękuję.